Brings a Tommy to the grocery store.
W sensie ja tego nie rozumiem, a jedno mogę wytłumaczyć. To jest Ameryka. Tutaj, tutaj broni jest więcej niż Amerykańców. No do jasnej cholery. A jak do mnie strzelają? O, szybko, chowaj się, chowaj się, chowaj się, chowaj się. Nie zdążyłem. Proszę zachować spokój, drodzy kierowcy. Ja tylko strzelam do tych cholernych skurwysynów, którzy postanowili... No jeszcze tego tego brakowało. Spokojnie, drodzy panowie, ja tylko przechodzę obok. Nic się tu nie stało, nic się tu nie stało.
Back, Nancy.
Chłopie. Byłem pierwszy, więc lepiej się odpierdol, dobrze? U. Zasłużone. S K. O, cholera. Poważnie. Tak. Poważnie? O, jest ten wózek? Tego muszę właśnie ostrożnie, powoli. Da, <laughs> i dlatego. Ze względu na to, że nie wyhamowałem, dostałem rangę A. O, dzień dobry i... Mamy nie wiem, co to ma być za wyścig. O kurczę, ci od Charlie'ego to będą tylko same wyścigi, co nie? To będzie całkiem ciekawe. A cóż, trzeba dojechać do celu, no to jedziemy. Eee, czy ty, czy ty to... Czy ja właśnie... Ech. No dobra, jeszcze raz.
Five minutes later.
I kolejna misja. Kurde, już myślałem, że akurat się nie wyhamuje. Dobra, zobaczmy, co tam ciekawego mamy. Joe, słyszałem, że chcesz sobie trochę dorobić. Mam dla ciebie badaną fuchę. Przygotowałem świetną furę dla gościa, który ma się za rajdowca. Tyle, że koleś twierdzi, że to złom. Z tego co wiem, mierzysz sobie radzić za kółkiem. Weź wóz na przyjażdżki i pokaż kolesiowi, co cudo potrafi. Jak gość łuki przynęty dostanę forsę, to ty też. Wózek, powiadasz? No dobra, cze... Zobaczymy, gdzie to jest. O, akurat nie tak. O, czekaj, czy mogę właśnie przyjechać? Przepraszam, przepraszam, chcę tylko wtedy przyjechać. O, idealny skrót. Ciekawe, co to za furka i... Hmm, nawet okej, jak zwykle z tym silnikiem. Wręcz cudownie. Okej, wsiadamy i pora na... O, na wszystkie, te wszystkie punkty kontrolne. Okej, okej. Zaraz się tym zajmiemy. Dobra, dobra, ścigajcie się. Ja mam, mam, mam was na to wyjebane. No to pora wypróbować tą wspaniałą dziecinkę. Ale widzę, że naprawdę szybko gna. Naciśniemy po kolejnej punkty. Ostrożnie.
No trochę poniosło. Ale szybko się rozpędzam. Ja piu. Wydawało mi się, że jednak będę mógł pojechać jeszcze raz do przodu. A jak zwykle zjebałem. Dobra, to jeszcze pociśnijmy to szybko do przodu. O, myślę, że powiem policjancie, że jesteś szybszy ode mnie. To proszę bardzo. Po twojej lewej. No, tak już lepiej. Pip, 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 pip. Drogi śledzie. To teraz ja napierdalam na swoją wózku. No akurat to się nie rymuje. I auć, au, au. Au. No teraz nie jestem pewien, czy to akurat jest warty ceny, ze względu na to, że trochę poobijałem. Ale widzę, że naprawdę wyśmienicie zapiernicza. To jest po prostu cudo nauki. Nie, co ja mówię, cudo nauki, znaczy cudo motoryzacji. Jedziemy, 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 jedziemy. Uuu, kurczę, sto pięćdziesiąt, dwieście pięćdziesiąt, prędkość, no chociaż nie maksymalna, ale kurde, jak zapiernicza. Ja przesadzam? Auć. Ja tego nie rozumiem. Dlaczego pan policjant musiał wysiąść? Mogę się po prostu ścigać za mną, a ty... Ech, te A I. Tych po prostu inteligencja tych N P C-ów policjantowskich. Po, znaczy policjantów. Po prostu mnie zaskakuje. Okej, teraz moja inteligencja jest naprawdę... No teraz jest do dupy. <laughs> Ale widzę, że naprawdę pcham ile się da. Uuu. Obym tylko nie wyjebał się za, na barierkę. Bylebym się nie wyjebał za barierkę. Muszę zachować na razie ostrożność, bo naprawdę, naprawdę bym tego nie chciał. Kiedy? Wydawało się, że ty w prawą stronę się skierujesz. No, brawo. No, zasłużyłeś sobie na to. Niech to będzie dla ciebie lekcja pokory. Mam, o właśnie, mam nadzieję, że lekcja pokory nauczyła cię pokory. Dobrze powiedziałem? To nie wiem. Przynajmniej wiem, że to jest jako, jakaś z tego mądrość. Yy, uh. No tak. Mój wózek się dymi. Jak zwrócę ten samochód do Charlie'ego, to powiem, powiem od razu: chłopie, Joe, coś ty odjebał temu wózkowi. Powiedział, że tylko zawieź na przyjażdżkę. A ja wtedy powiem, no poniosłem. Powiem, wiesz, jak jest, jadę do gazu dechy, to nie znam słow, słowa hamuj. To w ogóle ma sens? A, też nie ma sensu. Ali!
Okej, mało brakowało. Na, na tym to się raczej się nie rozpędzę. No, ostrożnie, powoli. Jedziesz? Ej, z drogi, no! Ech, kurczę, ci przechodnie. Ja już nie wiem, kto ma pierwszeństwo. Przechodzień czy kierowca? Chyba raczej przechodzień, ale skoro mam misję na czas, to, to przechodzień nie ma w ogóle pierwszeństwa. Trzeba szybciej zapierdalać. No właśnie, zapierdalać trzeba. Zapierdalać trzeba. Ciekawe mnie, czy przypadkiem dorobię się wspaniałych punktów. I, a czy dorobię się naprawdę dobre, dobre rangi, na przykład rangi S. W sumie mało to możliwe, ale chętnie bym się o tym przekonał. Oby nikogo nie było po przeciwległej stronie pasa i doskonale. Naczepiamy z tego kaszanę. A co wy się nagle zatrzymaliście? No to... Okej, nie mam pojęcia, co się odwaliło, ale... Zabrane jak się należało. Ciśniem, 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 ciśniem i gotowe. Jeden nawet policjant nie zwróci na to uwagi, a ogranicznik to jest do czterdziestu. Znaczy powinno być pięćdziesiąt. No, po dwudziestej trzeciej do sześćdziesięciu. Szanuję tego policjanta. Przynajmniej mnie zignorowałeś, mimo że zapierniczyłem naprawdę spo, sporo kilometrów. I to najgorsze po przeciwległej stronie pasa. Możesz to jakoś sobie tłumaczyć? Bo ja nie umiem. O, to jeszcze trochę, jeszcze trochę. Kurde, ile to jeszcze będzie trwać? Bo ja w sumie nie mam pojęcia. Czas powoli się kończy, czas powoli się kończy. Pierdolenie kierowcy! O, o, brakowało. Ciśnie do przodu, ciśnie do przodu. Muszę tutaj trochę zwolnić. A, kurde. To zjebałem, bo akurat nie w odpowiednim momencie. Przy... O, już. Okej. To była całkiem niezła przejażdżka. Ale muszę przyznać, naprawdę nie, że zapierniczyłem. O, może jeszcze trzeba tutaj. Powoli. I... Uff. A brakowało usz, ty. Okej, po problemie. Ja powiem tak, dziewięć na dziesięć. Ze względu na to... Jedna, minus jeden ze względu na to, że jak będę dachował, to od razu zginę. To akurat, ja akurat coś o tym wiem. I od razu parkujemy. Ranga C. Wydawało mi się, że zrobi no tak, dziewięćdziesiąt. I to mi się niestety opłaca. Dobra, przekonamy kolejne misje. O, teraz jakiś specjalny supermarket. Tak że to jest naprawdę wyjątkowy. Nie zaskoczy jak...
In pursuit of a hit-and-run driver.
Panie policjancie, nic nie widziałeś. Nic nie widziałeś. Mam nadzieję, że mi... E, ty... Cholera jasna. Wiesz co, panie policjancie, wypierdalaj. No, doskonale. Co mnie to mi tak strzela? Co to ma być? Ja tylko zastrzeliłem policjanta, powinniście być, być bardzo posłuszni. A, no tak, Irlandczycy, to wiele wyjaśnia. Cyk. Pięknie. Jeszcze tamci są. Zaraz was wszystkich załatwię, ja was wszystkich załatwię. A ty skąd się tu kurwa wziąłeś? To nieważne. Kolejny załatwiony. Kolejny załatwiony.
Use of automatic weapons is authorized.
Eee. Oż kurde, niedobrze. O, wreszcie zginąłeś. Szybko, załatwo, załatwo, szybko, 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 szybko. I po problemie. No, pora się zrehabilitować. Kurwa mać, jeszcze na dodatek. No przecież... Eee, no tak, zapomniałem, że nie schowałem broni. Może byście jednak siedli do samochodu. O, patrzcie, jak tutaj robot z waszym wózkiem. Banda półgłówków, po prostu banda półgłówków. Ech. Poważnie? Nie, nie, nie tak się trzeba parkować. <laughs> Dobra, to dość tego cholernego pierdolenia, jak zwykle, jak tu mówię gadać i...
In pursuit of a hit-and-run driver.
Ech, przy...
Roger that.
Nie będę przyjmował, kurwa, mandatów. Nie ma mowy. Ja... Jezu, jeszcze muszę to zrobić. To jest naprawdę wkurzające. Nie teraz, akurat naprawiam. Dobra, to razu się szybko... No, wyciągnij broń. O, teraz. Pięknie. Gdzie ten kolejny? Dobrze, i cyk.
Extreme caution. Use of automatic is authorized.
Gotowe. Teraz szybko, szybko, no tak, jeszcze kolejny. No i gotowe. Teraz muszę schować broń. Kurde, kolejne pięćset osób musi się po prostu pierdolić. Ja tego kurwa nie, nie nienawidzę.
Police Department, Sergeant D'Amato speaking.
Ale najwyraźniej nie ma innego wyboru, co nie? To jest zrobione. Eee, powiem tak, ja nie jestem kolesiem od kierowania, więc powiem tylko jedno.
Po prostu spierdalam i tyle. Mnie tu nie było. Właśnie, mnie tu nie było. Cyk.
A few minutes later.
No to nasz cel. Tym razem nie rozbiłem sobie samochodziku. Nie właśnie, ale właśnie, co mamy zrobić z tym supermarketem, bo w sumie nie mam w ogóle zielonego pojęcia. Już pora się przekonać, co to za misja. Penny dostał cynk, że będą wywozić w Polsce jednego z tych, no, supermarketów. Chodzi o te sklepy, co ci ciągle do nich łażą. Muszę tam wydawać furę pieniędzy, bo to będzie ponoć największy transfer tego roku. Musimy się tam kopnąć tonem i zwinąć kasę. Łatwa forsa, nie? Tylko kilka porządnych fint i zrzucące dzieciaki bułka z masłem. Tak, no po tym widoku to raczej tego to czarno to widzę. No, ja się zauważyłem. Dobra, załatwmy to za pomocą mojej ulubionej broni. Proszę natychmiast się odsunąć. Tylko ochroniarze muszą zginąć, tylko ochroniarze. Dziwne, nie wystawiały żadnego łba? To trochę dziwne. Widzę to, jak się tu schylasz. O, dobra. No to tradycyjnie z tego. Nie, ech. Dopiero teraz zaczęły się chować. Ej, cyk. Pięknie. Widzisz? Tak to się robi. A przeszukam, może tutaj coś ciekawego znajdę i widzę, że raczej nic. Może tutaj coś, albo może coś tam złowię, bo naprawdę widzę, że nic tu ciekawego nie ma. O, Dom Sonic. No ten akurat jest lepszy ze względu na to, że ma zwiększoną pojemność magazynku i... Co to? No tak, gra mi się wyłączyła. Zajebiście. A kolejny hi... Ej, no panowie! Też ja tego nie rozumiem. A jedno mogę wytłumaczyć. To jest Ameryka. Tutaj, tutaj broni jest więcej niż Amerykańców. Dobra i... No tak, jest jak zwykle będą strzelać tych cholernym mięsnym. Ech, czy na... Jedno jest pewne. Myślicie, że dostaniecie, zostaniecie zwolnieni, a ja dopuszczę takie... Dopuszczenie dyscyplinarne o nazwie kulka w łeb. To powinno wam... No tak, no to jeszcze raz. Tym razem muszę dokładnie przywalić i... No nie umiałem przycelować, co nie? Ale to przyceluję i pięknie. Szlak. Staram się, kurde, to tylko po prostu nie buduję motywacji, po prostu muszę się skupić tyle i to w całkowitej ciszy. To oto jest właśnie moja cisza. Ach, cholera. Mają naprawdę dobrą pozycję. Otóż nie, otóż nie.
Do save'u, te? A ja by się to rozejrzał, bo mógłby coś ciekawego, ale raczej tutaj nic nie widzę. To może na razie się dostanę tutaj? Raczej nie mam innej możliwości. A zatem idziemy na górę, tylko przybę. Użyję strzelby na wszelki wypadek, żeby dla broni na blisko. No to wyważamy i...
Come here, you little bastard.
Dzień dobry.
Where's the key to the safe? Better start talking while you still can.
O, o. No to mamy przejebane.
Joe, keep 'em busy. Almost done here.
Spoko, tylko daj mi karabin. Okej, o, chwila. I cyk. O, serio, to układ musiał mi powstrzymać. Ujebane szkło. Dobra.
I can do this all fucking day.
Dawaj.
Damn key.
<gasps> Karabin Kar dziewięćdziesiąt osiem za... No dopiero teraz mi to dajecie. W ramach formy D L C. To jest po prostu beznadziejne.
Hey.
Cyk. Kolejny. Dobra, gdzie następny? Mam cię. No, ta broń jest po prostu niemieckiej produkcji, ale zajebista. No, teraz to spróbowałem. Przestańcie pierdolić, zacznijcie strzelać i... Co to w ogóle ma być? Ej, czy to jakiś oddział?
Get out of here, Joe. I don't think these are the regular cops.
No nie jestem pewny. Tu są jacyś opancerzeni. Jezu, ledwo co widzę. Nie no, ja serio nic nie widzę.
Shit, unless you brought your gas mask, that means we go.
Ja. Próbuję, próbuję. O, ty kurwa, chowaj się. Dobra.
Jesus!
O, pisemko. Dzięki, motywacja. Tylko na dół, na dół. Tym razem użyjmy szybko strzelby. Aj, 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 aj. E, Tony, mógłbyś otworzyć, bo raczej nie mam możliwości. Czemu?
What are you, a Girl Scout?
Okej, teraz już mogę.
Hey, Joe, let's go.
Pięknie.
Come on.
Staram się. O, rzucę granat. A, a, a. Uch, mało brakowało. Można powiedzieć, prawie byłby trupem. No tak, kurde, zwykle będzie jeszcze mi do mnie strzelać. Pięknie. Bierzemy szybko, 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 szybko na dół, na dół, tutaj. Pięknie.
Son of a...
Gdzie kolejni? Dobre. Kolejny. Padł. Szybko tutaj. Na razie czysto. Teraz tutaj. Też czysto. Okej, skąd niby strzelają? No, to zajęło mi miejsce. Ale zgaduję, że z góry. No tak, jedna z góry. No i moja gratulacje. Właśnie wystawiłeś główkę. Tylko to pora na szybko postrzelić każdego po kolei.
Co jest? Co to w ogóle ma być? Poważnie? E, co to? Okej. Czyli będziemy od razu wyjeżdżać samochodem. Zajebiście. No to, to, to szybko wjeżdżamy. Po... O, o. O cholera, o cholera. Sorry, Tony. Akurat zjebałem sprawę. O, fuck. Będę musiał się jakoś dobrze wykręcić.
Son of a bitch.
Dawaj, Tony, strzelaj, strzelaj, strzelaj. Cholera, to nic, to w ogóle nic nie pomaga. Dajesz, Tony, strzelaj do skurwysyn. Jezu, to jest... Ja po prostu wpadłem jak śliwka w kompot. Auć, to zabolało. No, gratuluję głupoty. Brawo. Tak to się kurna robi. A szybko w tamtą stronę, w tą, tą. O, nie zgadnę, już zaskoczyła ci się amunicja. Okej, spoko, gdzie mam dojechać? Okej, już wiem gdzie. Szybko, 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 szybko. Nie, to jest pewne. Żadnego cywila nie ustrzeliłem, tylko te cholerni ochroniarze. Powinniście mi kurwa podziękować. Jak zwykle żadnej kurwa sprawiedliwości. I niby to ja tu jestem złoczyńcą. No w sumie to prawda. A ty! Pięknie, mam cię i... No brawo. Oczywiście. Oj! Przebili mi... Kurde, przyszyli mi oponę, cholera. A zwykle narobię cholernego fraka, co nie? Szybko, szybko. Oj, skręcanie będzie naprawdę kiepsko. Lecz się jakoś wyrobię. O, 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 o. No jednak nie do końca to wyszło. Szybko, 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 szybko. Czy mogę jakby tak zaparkować? Nie, muszę wysiąść, muszę szybko wysiąść. Udało się. Jest, udało się. Trochę kaszana była, ale się uda, ale się udało.
It ain't like I'm squeamish or nothing. I, I, I just don't want to ruin another good suit.
Okej, co się tam wyprawia?
So you. Hey, look who's here.
Ah, fuck. Fuck! God damn it! How many times I gotta tell you? How many times? You buy the good pliers, not this cheap piece of shit!
Nie zgadnę, z Biedronki.
This is Joe, the guy I was telling you about.
Yeah, right. How you doing, Joe? My guys, Eddie and Balls, they told me you'd done some good work for us. Listen, I got some more jobs for you now. You pull these off, I'll have a, uh, discussion with that cocksucker Carino for you. Sound good to you?
Yeah, sure.
All right, excuse us now, will you? Me and the shithead got work to do.
All right, see you fellas later.
Come on, let's go.
You're digging the damn hole.
Okej. Można powiedzieć... A kurczę, no. Jak zwykle będę musiał... O, że ile policja mnie nie zauważy, co nie? Szybko używaj budki. O! Budka pracuje.
Code green, back to the station.
O, mało brakowało. Ja tylko używam budki telefonicznej. Mnie nie widziałeś, rozumiesz?
Hey, it's Joe Barbaro. Call off the dogs.
Mnie w ogóle nie widziałeś.
I'll make it work.
I po problemie. Cóż, o, właśnie tutaj jest właśnie misja od Rocco. I widzę, że o, właśnie jeszcze druga misja zlecenie i założymy się. No, co ty na to, panie policjancie?
Yo, I'm walking over here.
A tak? To proszę bardzo. O!
Can I see your I D, sir?
Ach, tak.
Thank you, sir.
I co? Drugi policjancie. Pierdalaj. E, stawiam opór, stawiam opór. E.
Average size.
Siedź, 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 siedź. Dobra, pora spierdalać. Załatwmy. Powiedzmy szczerze.
Suspect, we're taking him down.
Dobra. Jak zobaczę policjantów, to od razu zajmę się, zajmę się właśnie innymi misjami. A zatem widzimy się. No dobra, po prostu zróbmy oczyszczanie i po sprawie. Ciąg dalszy nastąpi.